John Cena.
Dobra, panie napastniku, tutaj ogarnęliśmy.
To ja
E, zgadzamy się na ten pościg Wiktoriami.
Dobra.
Tylko pod warunkiem, że wypuścicie nam tutaj jednego zakładnika.
Nie no, wychodzimy z dwoma.
No z jednym.
Z dwoma.
Ten,
To dlaczego S E U są na miejscu?
Wypuścić, e,
Nie można zebrać pieniążka.
Teraz. No Mija, ty masz wchodzić, a nie... Nice, nice, nice bazyl. Trzymać to póki co z daleka. Ja
Jeden dał.
Dobrze.
Był.
No fajnie, chłop z Jaguarów do nas strzela, zajebiście.
Tak czułem, że ja nie od niego dostałem.
No nie wiem, dostaję od Jaguarów z, z fontanny. Nie gram w tą grę.
Wszyscy?
Chyba wszyscy. Chodź,
No dobra, to chodźcie, idziemy stąd.
Mija, ty chamie, a ja ci mówię, że piękna jesteś. Ej, nie widzę nic.
E, bo tu chłop nogę złamał.